Dzień dobry, kochani. Dzisiaj wpadłam na pomysł, żeby pokazać Wam moją kolekcję zapachową. To są większość, to jest większość moich zapachów. Część jeszcze mam w pokoju, w salonie, gdzie prezentuję Wam kilka nowych zapachów, więc tam je trzymam. Jeden zapach jeszcze mam w łazience. Używam go jakby jako zamiast odświeżacza powietrza, więc... Ale to jest ten zapach La Rive, ten taki cukierkowy. Co Wam ostatnio prezentowałam? Dobrze. Ja e, perfumy przechowuję u nas e, w sypialni. Mamy takie półki. U góry są zapachy już wykończone, puste flakoniki. Na środkowa półka to są zapachy mojej męża. I tutaj mm, takie na co dzień, po domu, do sklepu, na szybko. Więc tak, zacznijmy od tej półki górnej. Tutaj mamy wykończony zapach Avonu, Złote Jabłuszko, Zielone Jabłuszko i Elizabeth Arden. I tutaj Victoria Beckham z lewej strony. Dobrze. Tutaj przejdziemy, to jest główna półka. Zapachy męskie mojego męża, uwielbia wszystkie, opisałam je Wam w grudniu. Ten jest też cudowny, Diora, tego Wam chyba nie opisywałam, on jest ogólnie wycofany, ale właśnie mąż planuje sobie dokupić jakąś inną wersję. Przecudowny, mocny, bardzo męski zapach. Ten Wam też prezentowałam w grudniu, to taki wyróżniający się z tłumu, Chanel, Bleu de Chanel, wszystkie ma praktycznie wykończone. Na kilka mililitrów zostało, po prostu na kilka psiknięć. E, dobrze, a to są moje zapachy. Tutaj mamy podejścik, na podejście jest e, królowa zapachów Coco Chanel, Madame Moiselle, ale niestety mam go już siedem czy osiem lat i jak wiecie, zapachy też wietrzeją. Ja go oszczędzałam i teraz ostatnio się... Normalnie on wytrzymywał cały dzień bez problemu, a teraz po no, dosyć długim czasie w pandemii go nie nosiłam, no bo gdzie? Psiknęłam się ostatnio i pachniał zaledwie kilka godzin, więc tutaj naprawdę ta trwałość jest mizerna po siedmiu czy ośmiu latach, więc naprawdę nie oszczędzajcie, używajcie zapachy, które macie, te droższe. <laughs> Nie róbcie tak jak ja, bo one po prostu wietrzeją. Tutaj mam miniaturkę taką na wyjazdy, Dolce. To Wam prezentowałam w jakimś filmie. Bardzo fajny kwiatowy zapach. Tylko ja nie przepadam za tymi miniaturkami, ponieważ one, one pachną słabo, w sensie są takie, mimo że to jest taki zapach kwiatowy, zapachowy, jest bardzo delikatny, delikatny. Ja jednak wolę takie mocniejsze zapachy. Piękne, można kupić go na lotnisku. Takie miniaturki, Dolce. Dobrze, z tyłu mam takie zapachy zimowe.
Tutaj jest Calvin Klein, tutaj Adam Levine, e, tutaj mamy bucik, Carolina Herrera, Si Passione. I tu są już te zapachy letnie. Ten kupiłam w zeszłym roku, dlatego praktycznie go nie używałam, bo kupiłam go na koniec wakacji. Lane Patrice, piękny zapach. Owocowo-kwiatowy, cudowny, Dolce i Gabbana. Ja go kupiłam chyba w Naturze. Sprawdzajcie, mają w Naturze super ceny na, ten, na te perfumy. I tutaj ostatnio jeszcze znalazłam w kartoniku, nie używałam go, więc teraz go otworzyłam, praktycznie nówka sztuka. zero zero siedem, perfumy Bonda. Też super zapach. On jest dostępny w Rossmannie, możecie sobie powąchać. Fajny. No i mój ulubieniec Incanto Shine, Ferragamo Salvatore. Świetny, przepiękny, kwiatowo-owocowy marakuja, jeżeli lubicie, to zainteresujcie się tym zapachem. I tutaj na dole mamy jakieś kosmetyki, błyszczyki i zapachy bardziej na co dzień. Tak na szybko, żeby sięgnąć. Moja ulubiona Carolina Herrera. Prezentowałam Wam chyba wczoraj ten zapach. Tutaj jest kopia zapachowa La Rive Mon Paris. Piękny, delikatny zapach. She's Mine. Przecudowny. I jest mega wydajny. Ja go naprawdę bardzo dużo używam i widzicie, zużycie prawie żadne w porównaniu do tego um, Oliviera, gdzie mówię, używam go od miesiąca, już praktycznie połowy nie ma. To naprawdę ten La Rive She's Mine bardzo wydajny. Przepiękny, kopia zapachowa e, Mademoiselle Coco Chanel. Świetny zapach, ja go też używam na wieczór, jak mam problemy ze snem, żeby jakoś tak do snu w pokoju. Pięknie pachniało, przecudowne i też jest bardzo wydajny. Powiem, go, że, powiem Wam, że często go używam i jest świetny. Tu jest takie, to są takie dwa mocniejsze zapachy B S-a. Good Girl, kopia zapachowa Good Girl, Selfie Girl. Robiłam o nim osobną recenzję, to zerknijcie. Świetny, mocny. Dla niektórych, niektórzy pisaliście, że za mocny. Faktycznie może być trochę za mocne. Teraz na lato faktycznie, jak już te temperatury mają dwadzieścia stopni, to bardziej polecam Wam te kwiatowe zapachy jak Blossom Garden, świetny zapach kwiatowy. Oliviera Eau Légère. Viva la Dolce to jest kopia zapachowa mm, Lancome, La Vie est Belle, ale jest też bardzo mocna, więc tutaj chyba jest najmocniejszy z tych wszystkich. E, to jest numer jeden, numer dwa. A te są takie bardziej delikatne. She's Mine i Madame. Dobrze, mam jeszcze tam B S-a, te dwa nowe zapachy. Jeden Wam prezentowałam, drugi czeka na recenzję w salonie, więc tutaj on nie stoi. To by było na tyle. Dajcie znać proszę w komentarzu, jakie są Wasze kolekcje zapachowe, ile macie zapachów, czy chcecie jeszcze coś sobie dokupić.
E, komentujcie, lajkujcie i dziękuję bardzo. To pa!